To jest na przykład moim zdaniem piękne, że ty pomimo, że rozstałaś się ze swoim byłym mężem, wciąż go wspierasz. Jak można w ogóle zbudować takie relacje? No bo wiemy, jak czasami bywa po rozstaniach.
Wiesz co, dla mnie i dla Jacka najważniejszym jest dobro e, chłopców i zawsze od samego początku byliśmy co do tego absolutnie zgodni. Jak kochasz swoje dzieci, to chcesz dla nich jak najlepiej, nawet jeżeli miało to by być kosztem twoich emocji, bo wiesz, to jest trochę tak, że każdy rodzic ma taką potrzebę wzięcia na siebie całego zła, które ewentualnie może spotkać dzieci, więc jak masz takie poczucie, że możesz dzieciom oszczędzić czegoś nerwowego, to po prostu to robisz i wtedy najważniejsze jest ich dobro. I to nas łączy z Jackiem i dzięki temu udało nam się mm, zbudować bardzo zdrową relację i taką relację, która przez sam fakt tego, że razem mamy dzieci, będzie nas łączyć do końca życia i, i po prostu trzeba zdać sobie z tego sprawę.
Wiemy, że od jakiegoś czasu Jackowi nie jest łatwo w życiu i rozumiem, że może na ciebie cały czas liczyć.
E, tak, oczywiście on, Jacek Ma ogromne problemy ze zdrowiem i to jest trochę tak, że choroba nigdy nie wybiera i to nie jest nigdy niczyja wina. I dla mnie jest najważniejsze, żeby ojciec moich dzieci jak najdłużej żył w dobrym zdrowiu.